Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. Oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu. Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami. A gdy jedli, rzekł: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: ten, który ze mną rękę zanurza w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: czyżbym ja, Rabbi? Odpowiedział mu: tak, ty. Oto słowo Pańskie. Droga młodzieży, która przyjechałaś tutaj z Siedleckiego Elektryka i Ekonomika, by Panu Bogu przez Maryję ofiarować swoją młodość, swoją przyszłość, bo to nie chodzi tylko o zdanie matury. Tu idzie walka, gra, że tak się wyrażę, o zdecydowanie większą stawkę. Drodzy nauczyciele, wychowawcy, drodzy bracia w kapłaństwie, drodzy, którzy uczestniczycie z nami w tej Eucharystii.
Tak się złożyło, że od wielu lat nasz elektryk przyjeżdża tutaj na Jasną Górę, Jasną Górę Zwycięstwa. Wielką Środę. Od kilku lat towarzyszy nam również młodzież z Ekonomika. I tak się składa, że tutaj na tej górze przemiany, na tej górze zwycięstwa, polskiej Kanie, bo tak ją określał święty Jan Paweł II, tutaj rok w rok nam maturzystom czytana jest Ewangelia o Judaszu, o tym, który zdradził Jezusa. I trzeba nam z tego słowa, trzeba nam z tej Ewangelii wydobyć dobrą nowinę, bo Ewangelia nigdy człowieka nie upokarza, nigdy człowieka nie upadla. Ewangelia jest dobrą nowiną, więc człowieka podnosi. Można powiedzieć, wskazuje mu na nowo jego miejsce. Chciałbym, byśmy tę dzisiejszą homilię poprowadzili na kanwie myśli zmarłego w opinii świętości. Jego proces beatyfikacyjny się toczy, arcybiskupa Fultona Sheena. Chrystusa można sprzedać, ale nie da się go kupić. Relacja między mną a Bogiem. To zadziwiające, że Jezus nie przestaje Judasza nazywać przyjacielem. To zadziwiające, że Jezus, wiedząc o tym, że jest on zdrajcą, nie wyklucza go ze wspólnej wieczerzy, ze wspólnego stołowania. Przecież dobrze czyta jego duszę. Tak jak dzisiaj słyszymy, wskazuje bezbłędnie, kto go zdradzi. Więc czyta jego duszę, czyta jego serce. A mimo to, wiedząc, jakim on jest, zaprasza go do uczty. I to nie uczty zwykłej kolacji, zwykłego posiłku. Zaprasza go na ucztę, gdzie on wyda siebie za życie, swoje życie za życie moje i twoje. Jak bardzo musi Bóg kochać człowieka. Jak bardzo Bóg musi wierzyć w człowieka. Można powiedzieć, że Bóg jest największym sympatykiem, fanem, mówiąc językiem współczesnym, człowieka. Jest zapatrzony, można by powiedzieć, w człowieka jak w święty obrazek.
Zresztą kiedy Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, to przecież, można powiedzieć, wydał okrzyk zachwytu. To jest bardzo dobre. Całe stworzenie, które dotychczas Bóg stwarzał, było tylko dobre, tak można powiedzieć. Tylko. Ale kiedy stwarza człowieka, kiedy patrzy w jego serce, patrzy w jego duszę, daje mu ducha nadprzyrodzonego, mówi, to jest bardzo dobre. I co ciekawe, Bóg nigdy, nigdy, nigdy nie zmienił zdania. Także o Judaszu. To zadziwiające, że kiedy on przychodzi już w ogrodzie oliwnym, stoją za nim słudzy kapłanów uzbrojeni, po to, by Jezusa pojmać. On pyta, przyjacielu, po coś przyszedł? Przyjacielu. Słyszycie to? Przyjacielu. To tak jakby Jezus do ostatniego momentu, do ostatniego tchnienia, do ostatniej, można powiedzieć, wahania Judasza chce o niego walczyć. Że go nie przekreśla, że już nie postawił nad nim krzyżyka, że jeszcze wciąż tli w nim nadzieja, że Judasz jest w stanie się upamiętać. Że nie jest żaden moment, nawet wtedy, kiedy już stoi ta kohorta, kiedy już stoją ci, którzy mają go uwięzić, że Jezus wciąż wierzy, że Judasz zmieni zdanie, zmieni decyzję. Przyjmuje od niego nawet pocałunek. Pocałunkiem obdarzało się kogoś bliskiego. Kogoś, z kimś jest w zażyłej relacji. Tak kocha Bóg. Zdaję sobie sprawę z tego, że nam trudno dzisiaj współczesnym ludziom przyjąć prawdę o Bożej miłości, która jest całkowita, za darmo, za nic. Tak jak miłość rodzica. Dlatego wielu dzisiaj ucieka od tej miłości, wielu się dzisiaj boi bycia rodzicem. Wielu dzisiaj rezygnuje z rodzicielstwa, ponieważ boi się kochać do końca, całkowicie. Jedyne, kogo kochają w dużej mierze, to jest swoje ja. Bóg patrzy i mówi, przyjacielu, po coś przyszedł do nas tutaj, zgromadzonych w polskiej Kanie, tu na Jasnej Górze, u Matki Bożej Zwycięstwa. Tak jak słyszeliśmy te słowa na początku Drogi Krzyżowej, wzięte rozważania od księdza Pawlukiewicza, przyjacielu, po coś przyszedł? To pytanie chciałbym, żebyście dzisiaj usłyszeli tak bardzo osobiście. Pytanie Jezusa. Przyjacielu, po coś przyszedł? Przyjacielu. To mówi Bóg. Przyjacielu.
Bóg nie wątpi we mnie. Bóg nawet na chwilę ze mnie nie rezygnuje, chociaż jest świadomy tego wszystkiego, co się dzieje, tych moich wszystkich wyborów, tych wszystkich moich decyzji, tego mojego świństwa, łajdactwa, tych moich wewnętrznych kupczeń, tego, co Boże, tego, że może już wielokrotnie sprzedałem, może nie za 30 srebrników, może ta cena była zupełnie inna. Sprzedałem to, co Boże, to, co święte. Sprzedałem to, co dla mnie kiedyś było kręgosłupem. To Jezus pyta, przyjacielu, po coś przyszedł? Przyjąć tutaj tę miłość Boga całkowitą, miłość darmową, na którą nie muszę zasługiwać, ale na którą wypadałoby odpowiedzieć miłością. Zdaję sobie sprawę z tego, że Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii o tym, że jeden go wyda. Tak naprawdę wydało go więcej, bo tylko Jan został przy krzyżu. Piotr też się Jezusa wyparł. I to 3 razy. Pozostali apostołowie czmychnęli spod krzyża. Można powiedzieć w pewnym sensie też Jezusa wydali. Ale kiedy Jezus później spotyka Piotra po zmartwychwstaniu, ma do niego jedno tylko pytanie. Powtarza je 3 razy, ale to jest jedno to samo pytanie. Czy ty mnie kochasz? Czy ty mnie kochasz? Przyjacielu, czy ty mnie kochasz? Usłysz dzisiaj to pytanie, bez względu na to, jakie jest twoje serce, bez względu na to, co już postanowiłeś. Może już zaplanowałeś sprzedać Jezusa. Może jeszcze tkwisz w stanie sprzedaży Jezusa. Że może jakieś grzechy są jeszcze dla ciebie zbyt ciężkie, zbyt mocno ciężałe jest twoje serce, przyzwyczajone do zła. To tutaj Jezus zapyta, czy ty mnie kochasz? To pytanie wywróciło całkowicie życie Piotra. Był gotowy na to, że Jezus go rozliczy. Był gotowy na to, że Jezus postawi go do pionu, podstawił pod ścianą. Tymczasem Jezus zapytał, czy ty mnie kochasz? Bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham. I zechciejcie to dzisiaj usłyszeć. W tej trudnej Ewangelii. Przyjacielu, ja cię kocham. Chcę dla ciebie dobra. Wierzę w ciebie. Nie przekreślam ciebie, bo chcę widzieć w tobie mojego przyjaciela. Nie da się kupić Jezusa. Nie da się kupić miłości Bożej, tak jak nie da się kupić miłości człowieka. Można kupić ciało człowieka. Można kupić czas człowieka. Można kupić czyjąś uwagę. Ale człowieka, jego miłości się nie kupi.
I nie kupi się miłości Boga. I my nie jesteśmy tu po to, by kupczyć Bożą miłością. My nie jesteśmy tu po to, by teraz ofiarować taką czy inną modlitwę, taką czy inną spowiedź, taką czy inną drogę krzyżową i tak dalej, po to, by Jezus za to dał nam maturę zdaną na 6. Nie jesteśmy tu po to. Tu jesteśmy po to, żeby na nowo rozpalić w sobie ogień miłości. Dlatego te dwa pytania, przyjacielu, po coś przyszedł? A jednocześnie te drugie pytanie skierowane do drugiego, który go wydał, do Piotra. Czy ty mnie kochasz? Jak szalenie jest ważna odpowiedź na te dwa pytania. Judasz sobie z tym pytaniem nie poradził. Doszła do niego ta myśl, co zrobił, co uczynił. Miał świadomość sprzedaży Jezusa. I ta świadomość grzechu, tak to nazwijmy, tego zła, które uczynił, ona go tak dociążyła, że zamknęła mu światło nadziei i dlatego się powiesił. Piotr miał dokładnie tę samą świadomość, ale wiedział o tym, że Bóg jest większy, że miłość Boża jest większa. Przyjacielu, po coś przyszedł? Odpowiedź dzisiaj Jezusowi przez Maryję na to pytanie. I nie zapomnij również odpowiedzieć na pytanie, czy ty mnie kochasz? Przyjaźni, miłości nie można kupić. Można ją sprzedać, ale żadna cena nie jest warta, by ją zapłacić w zamian za Bożą miłość i za Bożą przyjaźń. Amen.